W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak szybko złożyć serwetkę, która będzie stanowić fajną dekorację na stole. Prostą, jednobarwną, najlepiej materiałową serwetkę składam na pół, a następnie jej jeden bok roluję do środka. Potem drugi bok podwijam, tworząc taką jakby niewielką falę. I na tak złożonej serwetce układam sztućce. Takie złożenie nie zajmuje wiele czasu, a jest też potem proste do rozłożenia i serwetkę można z powodzeniem wykorzystać. Zachęcam Was do przygotowania takiej dekoracji, a po więcej pomysłów na przepisy oraz na dekoracje zapraszam Was na stronę www.kotlet.tv.